Pod moim ostatnim filmem z tej serii, dotyczącego pierwszowojennego czołgu Grosswagen lub K-Wagen, jak to inni mówią, swoją drogą zachęcam Was do obejrzenia, jeżeli go jeszcze nie widzieliście, pojawił się komentarz od Miłosza z kanału Klockocentryzm, na który Was serdecznie zapraszam, abym nagrał film dotyczący tak zwanego Car Tank, czyli czołgu Car lub też czołgu zwanego Nietoperzem, albo też czołgiem Lebiedenki. Jeżeli jesteście ciekawi jego historii oraz dlaczego wyglądał tak, jak wyglądał, to zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Zapraszam Was oczywiście na moją grupę na Facebooku oraz TikToka, do których link znajduje się w opisie. Ale zacznijmy od genezy jego powstania. Oczywiście największy wpływ miała na to pierwsza wojna światowa oraz ogromne zbrojenia motywowane posiadaniem jak najlepszej broni. Broni, która da Ci jakąś przewagę. I co ważne, to był czas, kiedy formalnie czołgi jeszcze nie istniały, ponieważ ich debiut na polu bitwy miał miejsce w 1916 roku podczas bitwy nad Sommą. Były to oczywiście brytyjskie pojazdy Mark I. Autorem projektu jest Nikołaj Lebiedenko, który to pracował w prywatnej firmie produkującej uzbrojenie dla armii carskiej. Drewniana makieta, model tego pojazdu, tej przyszłej konstrukcji, został przedstawiony carowi Mikołajowi II, który już wkrótce zlecił budowę aż 10 sztuk. I dokładnie tyle powstało. Każdy z nich otrzymał swoją indywidualną nazwę. Pierwszy z nich nazywał się Netopyr, a kolejne Nataszka, Grigori, Aleksander, Carewicz, Lenin, Marks, Katarzyna, Szalawa i Dmitrij. Trzy z tych pojazdów zostały zniszczone, w tym jeden podczas drugowojennej bitwy o Stalingrad, a 5 z nich ponoć funkcjonalne jest aż do dzisiaj. Natomiast jeden przynajmniej stał, nie wiadomo czy teraz stoi, zamknięty w jakiejś rosyjskiej fabryce. Natomiast ostatni z tych czołgów o imieniu, nazwie Carewicz został wyprodukowany delikatnie inaczej, ponieważ był mniejszy i lżejszy oraz miał delikatnie mniejszą średnicę kół, dzięki czemu naturalnie mógł rozwijać lepszą prędkość. A teraz przejdźmy do samej budowy tego pojazdu, bo to na pewno Was najbardziej ciekawi. Jego budowa bowiem całkowicie odbiegała od tej, jaką dzisiaj znamy dla klasycznego czołgu. Przede wszystkim brak gąsienic i tylko i wyłącznie trzy koła. Jedno z tyłu oraz dwa wielkie koła z przodu. Te z przodu miały średnicę aż 9 metrów, natomiast to jedno koło z tyłu tylko albo aż 1,5 metra. Na wysokości 5 metrów nad ziemią znajdowała się wieża, a uzbrojenie tego pojazdu miały stanowić dwie armaty kalibru 76,2 mm rozlokowane w kazamatach po obydwu stronach pojazdu oraz minimum dwa karabiny maszynowe Maxim.
Ale pewnie nurtuje Was pytanie, dlaczego w ogóle te przednie koła były takie wielkie? Otóż założenie było takie, że miały one ułatwiać pojazdowi pokonywanie transzei, okopów oraz przedzierania się przez rosyjskie błoto. Jednakże gdzieś przy projektowaniu popełniono błąd i to ostatnie koło z tyłu, które było najmniejsze, bardzo często w tym właśnie błocie grzęzło. A dwa silniki Maybacha o mocy 240 koni mechanicznych każdy były zbyt słabe, aby wyciągnąć ten pojazd z błota. Trwały później prace nad zwiększeniem mocy silników, jednakże po krótkim czasie zarzucono ten projekt ze względu na zbyt wysokie koszty. Załoga miała liczyć sobie 10 osób, natomiast wymiary tego pojazdu to 17 metrów długości oraz 12 metrów szerokości. Wysokość przecież znamy. Pancerz to miała być firanka, zaledwie 5 do 15 mm pancerza, a waga pojazdu miała stanowić maksymalnie 60 ton w gotowości bojowej. Prędkość, jaką miał rozwijać, to 17 km na godzinę na odpowiedniej powierzchni. Finalnie, jak się domyślacie, czołg ten, jeżeli można go w ogóle tak nazwać, nie zrobił wielkiej kariery w wojsku rosyjskim, a po testach, które trwały do 1917 roku, porzucono wszelkie nadzieje i finalnie z wojska wycofano go w 1923 roku. A jakie wyciągnięto z tego wnioski? Otóż stwierdzono, co było dość oczywiste, że pojazd ten jest niemobilny, niepraktyczny oraz zbyt podatny na ostrzał artylerii, a to finalnie przekreśliło jego szanse. Jak więc widzicie, Rosjanie też mieli swoje odjechane, eksperymentalne i nieco dziwne pomysły, a zapewniam Was, że to naprawdę nie jest jedyny taki pojazd. Jeżeli jesteście głodni większej ilości podobnych historii, to zachęcam Was do komentowania oraz zaproponowania mi jakiegoś pojazdu, o którym mógłbym zrobić film, a jeżeli nie macie żadnej ciekawej propozycji, to po prostu do zasubskrybowania tego kanału, aby nie przegapić kolejnego filmu z tej serii, bądź też jakiegoś filmu o COBI. Śmiało piszcie komentarze, bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego materiału i widzimy się już wkrótce. Zachęcam do obejrzenia pozostałych filmów i do zobaczenia. Cześć!